Pan Bóg w pierwszym czytaniu wzywa nas do świętości i kiedy Mojżesz wymienia różne stopnie świętości, no nie dziwimy się, znamy te stopnie świętości, w jaki sposób być dobrze w relacji z Panem Bogiem, jak traktować ludzi i tak dalej, ale jedno z wezwań jest frapujące, to znaczy nie będziesz złorzeczył głuchemu. Można by powiedzieć, no cóż, głuchy i tak nie słyszy, to i tak to go nie dotyczy. Ale prawda jest taka, że w tym przykazaniu zawarty jest opis takiego drugiego poziomu, takiego zwyrodnienia serca ludzkiego. Oto ktoś wie, że głuchy i tak nie usłyszy, a mimo to mu złorzeczy. To znaczy, tak jakby chciał przez to kalectwo przebić się i jeszcze bardziej y, przygwoździć tego y, głuchego. Y, a więc y, nie tylko obrazić jego człowieczeństwo, ale także obrazić y, jego chorobę, jego upośledzenie. Myślę, że y, tutaj y, prawodawca mówi bardzo wyraźnie. Można grzeszyć, w sensie potrafimy grzeszyć, ale może być jeszcze drugi stopień takiego zezwierzęcenia, takiego, takiego odhumanizowania swojej własnej postawy. Można złorzeczyć głuchemu i rzucać kłody pod nogi niewidomemu.
Polecam rekolekcje KSZTAŁT, bo w końcu odkryłam swój cel w życiu.